Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Znajdujemy się na ulicy Bronowickiej w Krakowie. Jest to ulica, która od wielu lat zmaga się z problemem ubitej gleby przy drożnych drzewach, ponieważ miejsca parkingowe znajdują się również bardzo blisko tych miejsc i często samochody je najeżdżają. I tutaj realizujemy projekt Innowacyjne Rdzenie Doglebowe. Projekt jest finansowany z Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki w ramach umowy z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości. Nasz projekt polega na wzbogacaniu gleby o nasze rdzenie, które powodują, że ubite gleby stają się dużo bardziej przepuszczalne dla wody i powietrza.
Rdzenie zmieniają strukturę gleby i w związku z tym y, cały biom, czyli wszystkie żywe stworzenia, które tam są, zaczynają gromadzić się właśnie tam, gdzie są te rdzenie. Rdzenie to są tak jakby takie oazy, do których te wszystkie żywe stworzenia starają się jak najszybciej dostać, ponieważ w nich jest więcej wilgoci, bo to jest ważne. Naokoło gleba jest sucha, w związku z tym one gromadzą się tam. Kolejna rzecz jest taka również korzenie. Te zwierzątka, tak zwana mezofauna, to są głównie skoczogonki, to są dżdżownice, owady, wije, pajęczaki. To jest cała grupa, olbrzymia, bardzo skomplikowana grupa zwierząt, które współżyją z korzeniami drzew. I to wszystko się tam gromadzi. W związku z tym takie rośliny czy też drzewa lepiej się rozwijają, kiedy ta mezofauna się tam gromadzi. My to robimy tak, że patrzymy też na korzenie, które rosną w, w takich miejscach, więc takich korzeni w rdzeniach jest cztery pięć razy więcej niż w glebie, która jest obok.
Innowacjami i ekologią interesujemy się już od bardzo dawna, natomiast jakieś dziesięć lat temu postanowiliśmy połączyć te dwie pasje i zacząć opracowywać produkty, które realnie przyczynią się do poprawy kondycji zieleni w obszarach miejskich. I kilka lat temu pojawił się pomysł, aby zająć się problemami ubitej gleby i poprawą dobrostanu drzew w obszarach miejskich. I z takim pomysłem wystąpiliśmy do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości i dzięki ich wsparciu możemy teraz realizować projekt, którego efektem są rdzenie wentylacyjne, które należy stosować w obszarach miejskich, ale nie tylko, wszędzie tam, gdzie borykamy się z problemem ubitej gleby, wszędzie tam, gdzie możemy pomóc naszym drzewom lepiej się rozwijać, pobierać wodę, a także lepiej oddychać. Kiedy pojawił się pomysł na opracowanie tego produktu, rozpoczęliśmy poszukiwania odpowiednich funduszy, które mogłyby sfinansować ten projekt i zwróciliśmy się do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, aby zrealizować ten projekt w ramach Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki. No i w ramach tego projektu jesteśmy w stanie teraz realizować te działania i dbać o lepszą kondycję zieleni w naszych miastach.
Projekt finansowany z funduszy europejskich dla nowoczesnej gospodarki.